Jesteśmy na premierze filmu Szczęścia chodzą e, parami.
Jak widać. <laughs> Jak widać od razu.
Jak widać. I pytanie pierwsze, czy wy w tym filmie wystąpiliście?
Nie, nie wystąpiliśmy. Słuchajcie, dzisiaj jest, można powiedzieć, taki nasz wielki dzień, że, znaczy wielki, no Meduzy wielki, mój też, że za, e, zaprosił mnie do siebie na kanał, jest jednym z czołowych e, youtuberów w tym kraju, no i mnie po prostu za, zaprosił na swój kanał, ja jestem jego gościem i pomyślałem, że no nie ma nic lepszego, jak pokazać mu, jak żyją gwiazdy. No, że najpierw idziesz tarasami wystrojony, babka z ziemniakami obok ciebie, a potem wchodzisz na czerwony dywan i błyszczysz. Tak wyglądają, <laughs> tak błyszczą gwiazdy w naszym kraju.
Tak wygląda show biznes w Polsce. Czy jesteś zaskoczony?
Ja jestem w szoku ogólnie, ponieważ Misiek rzucił mnie na głęboką wodę dzisiaj. Nie powiedział mi, gdzie idziemy, powiedział mi tylko, jak mam się ubrać. No i spotkaliśmy się pod Złotymi Tarasami. Mówię, pewnie jakaś kolacyjka, nie? Może jakąś randkę mi przygotował, może jakąś randkę mi przygotował czy coś. No i przychodzimy, Misiek, idziemy teraz tu, czerwony dywan. Ja staję, mówię, co jest, nie? Wszędzie błyszczą flesze, stoję jak taki wariat <laughs> i mówię, co ja tutaj robię? Także Misiek mi to zagwarantował trochę adrenaliny, troszkę stresu, ale pozytywnego.
O!
No i co? Cała moja reakcja będzie widoczna na kanale Medii, bo tam nagrywamy właśnie vlog z dzisiejszego dnia.
A, czy by, byliście już, byliście już na ściance?
Nie, tak, no byliśmy, właśnie o tym opowiedział, że stresu było, no że go to kosztowało, bo to jego debiut był, nie?
Tak.
Ale, ale można to polubić.
Yy, Myślę, że na pewno można to polubić, tylko że to było dla mnie takie zaskoczenie, że po prostu tam wjeżdżam teraz, bo to było takie z minuty na minutę się o tym dowiedziałem i musiałem iść.
No.
<laughs>
Wiesz, jak może się y, spodoba, to będziesz tutaj stałym gościem na takich premierach.
Zobaczymy. Dzisiaj jakby sobie podsumuję cały dzień i jeżeli będę miał okazję, to jak mi się spodoba, to będę wjeżdżał.
Tak. On będzie aktorem, ja będę youtuberem. Trzeba się rozwijać. <laughs> Taki jest plan, taki jest plan. Szczęścia chodzą parami i my też taką parę szczęśliwą stworzymy.
Czyli po prostu zamiana ról.
<laughs> Dokładnie, zamiana ról, szybka zamiana ról.
Taka ciekawostka, my już z Miśkiem zagraliśmy razem w trzech filmach.
Dokładnie.
W jakich?
O, powiedz.
W Gierku, w Crime Story Love Story oraz Gdzie diabeł nie może, tam baby pośle, ale to jeszcze nie wyszło, to ostatnie.
Tak. Tak. O.
A, Gie-
Tak, to dopiero niebawem premiera.
A Gierek jest najnowszy na razie w kinach, tak. E, Gierka grałeś ty.
Tak, nie, to nie on grał.
A co?
On grał młodego Gierka, młody Gierek, młody Gierek.
Ja, ja, miałem, ja miałem epizody takie delikatne, jak gdzieś tam raczkuję, gdzieś w tym dopiero. Yy, mój świat to jest internet, a to traktuję jako taką przygodę i może kiedyś coś więcej zobaczymy, ale nie nastawiam się na to. Bardziej jest to zabawa i przygoda i możliwość poznania super ludzi, takich jak Misiek.
Ale słuchaj, a czy twój świat to nie jest czasami też sport?
Jest, trenuję sport regularnie, yy, ale to
Już bez miśka.
Byliśmy umówieni na trening i myślę, że zrealizujemy to.
No, dokładnie, a co ty myślisz? Ja cię przypominam, ty kiedyś żeś mnie zapytał, jak, że tak powiem, <laughs> grubo szedłem w temacie, co mam białego w kieszeni. To ty, lejemy go, dawaj, lejemy go. Teraz zemsta poszła, nie?
Ale słuchaj, nie,
A wtedy rzeczywiście mogłem coś mieć. <laughs>
no, e, zmiana, zmiana w tobie zaszła bardzo duża. Anioł, e, bardzo religijna postać.
Niedawno zgłoszono się i jest propozycja beatyfikacji mojej osoby, <laughs> więc wiesz, jest wszystko możliwe. No powiem tak, kiedyś diabeł, dzisiaj anioł, no ale tak tworzą się legendy. <laughs>
Słuchaj, ale wiesz co, muszę ci za- zadać pytanie o Marcelę.
To proszę jest.
Jest, ale schowała się, <laughs> schowała się.
Nie, słuchajcie, idziemy, to jest ten moment, że idziemy. Dobra, Meduza, bo się spóźnimy na seans.
Dobra, ale nie no, osta- ostatnie pytanie.
Misiek uciekł, zostaliśmy sami.
Dobrze, zostaliśmy e, sami, ale to już e, premiera zaraz się zacznie, więc będziemy też kończyć, żebyś tutaj dołączył do swojego towarzystwa. E, Rozumiem, że rozmowa z Miśkiem będzie na twoim kanale.
Tak, na nowym kanale, bo założyłem nowy kanał, kanał Medi. Zobaczcie sobie, warto.
I o czym rozmawialiście?
Yy, rozmawialiśmy, spędza, spędziliśmy razem cały dzień. Ogólnie kanał ma na celu pokazanie moje życie w stolicy, bo przeprowadziłem się dopiero miesiąc temu tutaj. No i gdzieś tam sobie robimy różne szalone rzeczy, ale też ciekawe, także warto zobaczyć.
Także zapraszamy.
Tak jest, pozdrawiamy.